Podsumujmy. Szanowni Państwo, moim zdaniem spory o tożsamość osobową pokazują, że w pojęciu osoby nie chodzi tylko i wyłącznie o tożsamość w sensie identyczności numerycznej. Jak Państwo zauważyli, te spory o tożsamość w sensie identyczności czy tożsamości numerycznej bardzo często wyczerpują się w takich bardzo prostych eksperymentach czy argumentach, że byliśmy płodem albo osobą w stanie wegetatywnym i tak dalej. Tymczasem no, wydaje się, że kiedy ludzie pytają, co to znaczy być sobą, bardzo często mają na myśli rozmaite role społeczne odgrywane przez nas i tak dalej. To są, to są rzeczy, na które, na które ta koncepcja tożsamości osobowej, która mówi tylko o tożsamości w takim sensie ścisłym, wyznacza nam kryteria tożsamości, niespecjalnie odpowiada i być może o tyle to jest dosyć ubogie myślenie na temat tego, czym są osoby. Niemniej mogą stanowić jakiś dobry test koncepcji, intuicji metafizycznych i, i o tyle to warto było się tym zająć i warto było pomyśleć, co to znaczy być osobą i jakie mamy koncepcje na podorędziu. Mimo rozmaitych słów krytyki, których nie szczędziłem, rozmaitym odmianom koncepcji psychologicznej i koncepcji somatycznej, to wydaje mi się, że są w nich ciekawe punkty zaczepienia i nadal można się nimi zajmować i mogą być interesującym punktem wyjścia. Jak, jak Państwo widzą, one trochę łączą filozofię umysłu z psychologią społeczną, z filozofią społeczną, z także filozofią biologii i immunologią, być może nawet, jeśli będziecie Państwo chcieli przyjmować akurat tę koncepcję tożsamości organizmów, jaką w ogromnym telegraficznym skrócie przedstawiłem. Co możecie Państwo przeczytać? Możecie przeczytać książkę Racje i osoby. To jest Reasons and Persons. Ja posługiwałem się tytułem angielskim w trakcie tego wykładu, mimo że jednym z tłumaczy tej książki był mój dobry przyjaciel Witold Hensel. Jednak niesłychanie skandaliczny był proces wydawniczy w wydawnictwie naukowym P W N, co jest zresztą typowe dla tego wydawnictwa niestety już dzisiaj. Książka jest gruba, a projekt został wymyślony przez wydawcę w taki sposób, żeby się w tym samym roku wszystko się zmieściło, więc podzielono książkę na dwie części. Do tych dwóch części przydzielono dwie różne redaktorki i dwie różne korektorki, no więc nic dziwnego, że były potem rozbieżności terminologiczne. I co więcej, tłumacze nie, nie mogli wprowadzić korekty autorskiej, co jest pogwałceniem ich praw autorskich.
Ale ponieważ P W N nie prowadzi jakiejkolwiek akcji promocyjnej, tylko pobiera subwencje na wydawanie swoich książek, to też i nikt nie dowie-, nie dowiedział się, że ta książka się ukazała z tak obrzydliwą, przyznajmy, okładką. To jest smutne, ponieważ prawa autorskie są po stronie P W N-u. To wydanie można byłoby zdecydowanie poprawić, to jest dobra książka, no ale stało się to, co się stało i to się już nie odstanie. W każdym razie Państwu Parfita zdecydowanie polecam jako najlepszą lekturę na ten temat. Inne polecenia lektur z filozofii biologii już Państwo mieli. Ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę. To jest już ostatni wykład z tego cyklu. Oczywiście odpowiem na wszelkie pytania moich studentów. Dziękuję bardzo za uwagę tych z Państwa, którzy oglądali te moje wykłady na YouTube. Gratuluję, doszliście do końca. Będą tylko odpowiedzi na pytania studentów stawiane jako coś następnego. Jeśli Państwa interesuje coś więcej, no to ja przypuszczam, że możecie z dużą dozą pewności oczekiwać, że kurs Filozofia Umysłu dwa też się pojawi na platformie YouTube, ponieważ nie zanosi się na koniec pandemii w najbliższym czasie. Moim studentom kurs Filozofia Umysłu dwa szczerze oczywiście odradzam, ponieważ jest to trudny kurs, zdecydowanie trudniejszy niż ten kurs, który był taki bardzo, bardzo wprowadzający. Tam wgryzamy się już w szczegóły. Zaczniemy od pojęć intencjonalności i naturalizacji intencjonalności. Są to rzeczy i, i zagadnienia bardzo skomplikowane, więc jazda będzie trochę bez trzymanki. Ostrzegam Państwa, ale to nie znaczy, że, że nie warto. Materiały na YouTubie już są częściowo do tego kursu, ponieważ musiałem w pewnym momencie zacząć w zeszłym roku już akademickim je nagrywać, no ale one nie są kompletne i te pierwsze wykłady będę musiał jeszcze uzupełnić, być może coś tam jeszcze pozmieniam. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję, że Państwo wytrwali i do usłyszenia przy innej okazji. Być może niedługo również uda się Państwa w rzeczywistości zobaczyć. To mówię do moich studentów, może, może się uda proces szczepień na tyle sprawnie przeprowadzić, że jednak już od przyszłego października będziemy mieli do czynienia z normalnym funkcjonowaniem instytucji edukacyjnych, nie zaś tylko z wpatrywaniem się w komputer. I z tym życzeniem pozostawiam Państwa, mówiąc Państwu do widzenia.